Ale fajnie. Tak jeszcze nie.
Idziemy na Gubałówkę.
Wow.
Kapitalnie, widać góry, świetnie.
Ta góra jest bardzo wysoka.
Widać tutaj Giewont.
Wow.
Super, widać, jest widoczność, nie jest taka zła. Mówi, że nic nie będzie widać, trzeba trochę wiary. Super. O, świetnie widać skocznie. Te narciarskie. Tam, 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 tam. Widzisz je między drzewami?
Widzę, widzę. A będziemy tam szli, czy nie?
No, jak będziemy chcieli.
Wow, skręcamy.
Ale zajwania. Szybko.
A to nie, to nie idzie na prąd. Nie?
No, chyba jest na prąd, ale to jest ciągnięta na lina. Lina jest przed nim.
Wow.
I on ciągnie. Jeden, widzisz, jest lina. Jedna... Yy, jest lina.
A jest linia, jest.
Jest, jest, jest. Ale widać świetnie skocznie. Tam daleko, kapitalnie. Ta linianka już była. Super widać skocznie.
Wow. Jak wysoko.
No, pełna jest kolejka. Tu jest Gracjan. Tu reszta ludzi. Pełna, kapitalnie. Dzisiaj jest dziewiątego września dwa tysiące jedenastego roku. Tu Państwo z naszej grupy. Panie Krzysztofie, może pan, Krzysztof może pomachać. <laughs> Krzysztof z mamą. A tu jest nasz przyjaciel.
Pada, nie?
Pada? Nie, nie. Padam jedna.
Ej, nie, to gałęzie chyba.
No już. Jesteśmy już na Gubałówce. No to trwało dwie minuty. Bardzo szybko.
Ja kiedyś jechałam, ale bardzo się bałam. Jechałam z ojcem. A w zimę, w zimę to jest...
Jak film nakręcam. Możesz się odwrócić, to będziesz na filmie. <laughs> Bo to będzie na YouTubie. O już, dojeżdżamy. Restauracja Gubałówka. Już jest stacja. Pięknie, ale widać widok na Tatry, rewelacyjny. Jest Giewont. Idziemy. No, to był rewelacyjny pomysł.
Nie?
No jasne, no słuchaj, patrz, widać te, te, te Tatry bielskie tam.
Ło, patrz, te!
Wszystko widać, pięknie. No, aleśmy dobrze zrobili, słuchajcie. No. Nigdy nie wolno, trzeba słuchać siebie.
Co to jest w ogóle?
Co? A to jest taki orczyk. To jest dla narciarzy, tylko dlaczego teraz jest włączony? A wiem, bo tu jest zjeżdżalnia wózkowa. Na taki wrynnie, widać na wrynienkach się jeździ, o tutaj, na wózkach.
Na wózkach?
Mhm. I tu mamy, jesteśmy na Gubałówce, ta słynna rzeźba.
Teraz se Krzysiek możesz zrobić taki widok cały właśnie.
No.
To jest rzeźba?
Jest tutaj stacja kolejki. Tutaj jest tradycyjny ten miś z psami, które sobie śpią. Restauracja Gubałówka. No to jest, o pięknie teraz widać Giewont. Zaraz go, zaraz go przybliżymy. Patrz, jak ładnie Giewont widać.
Mogą sobie zdjęcie zrobić?
Co? Ten gdzie jest krzyż. Tutaj, ten na wprost ta góra wielka. To jest Giewont. Piękna panorama Tatr.
Słuchaj, żebyś mi nie znikł.
Bardzo się cieszę, że jestem. Cześć, trzymajmy się razem. Krzyż teraz widać na Giewoncie. Mhm. Pamiątki. No, wystarczy.
Kieroncik. Ładnie.
No to to